Pracownicy Autostrady Eksploatacji codziennie dbają o bezpieczeństwo i komfort kierowców na 255-kilometrowym odcinku Autostrady Wielkopolskiej od Świecka aż po Konin. Prowadząc prace utrzymaniowe na pasach, przed pracującym na drodze sprzętem zwężają pas ruchu w miejscu robót. Jazda na suwak to nie tylko uprzejmość wyświadczana próbującemu wydostać się z zatoru kierowcy. To też możliwość szybszej i płynnej jazdy dla wszystkich kierowców. Kierowca wpuszczanego samochodu dojeżdża aż do końca dostępnego dla niego pasa jezdni. Nie zmienia pasa ruchu wcześniej niż przed końcem swego pasa, nawet jeśli widzi miejsce na pasie sąsiednim. Będąc już wpuszczonym, nie wpuszcza przed sobą nikogo innego. Wpuszczający kierowca robi miejsce przed sobą dopiero jeśli widzi kończący się sąsiedni pas. Nie wpuszcza więcej niż jeden samochód, zachowując przy tym odpowiedni odstęp od poprzedzającego auta. Pamiętaj, jazda na suwak to nie tylko dobre maniery na drodze i wspólnie zaoszczędzony czas, ale od 6 grudnia 2019 roku to także obowiązek regulowany nowymi przepisami.